To będzie twoja najważniejsza decyzja, jaką podejmiesz w swoim życiu. Jak zostać zbawionym? Słuchaj, Biblia mówi, każdy człowiek jest martwy duchowo przez grzech i że nie ma sprawiedliwego ani jednego. Z natury jesteśmy oddzieleni od Boga i nie jesteśmy w stanie sami tego naprawić. A zbawienie nie jest transakcją. Nie dasz Bogu nic, co byłoby w stanie wykupić twoje grzechy. Gdyby tak było, to miłość Boga byłaby wymuszona. Bo który bezwarunkowo kochający ojciec swemu synowi daje prezent tylko wtedy, kiedy zasłuży? Prawdziwa miłość daje bezwarunkowo. Zbawia tylko Jezus, nie religia, nie kapłani, nie tradycja. Dzieje apostolskie, rozdział 4, wers 12 mówi: I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. A jak przyjąć? Wyznajesz Jezusa Panem, wierzysz w sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych i że umarł za twoje grzechy, ze względu na twoją i moją niedoskonałość. To decyzja serca i rozumu razem. Oddajesz Mu wszystko, a On daje nowe życie, przemianę duchową, która owocuje w dobrych uczynkach. I odnośnie dobrych uczynków. Nie zbawiają, ale są dowodem, że twoje zbawienie już się wydarzyło. Religia mówi, rób to, żeby być zbawionym. A Ewangelia, jesteś zbawiony, więc żyj dla Chrystusa, nie dla systemu. I to jest prawda, którą Jezus przyniósł na świat 2000 lat temu. Nie każdy ją zrozumie, nie każdy przyjmie pokornie, ale ty możesz zrobić to już dzisiaj. Zostań zbawiony od zaraz.